Witajcie, z tej strony król tego serwera. Mam nadzieję, że przed odcinkiem zalajkujecie, zasubujecie, zadzwoneczkujecie. Jak chcecie coś się zapytać, napiszcie w komentarzu. Dziękuję wam za to wszystko i widzimy się w odcinku. Do zobaczenia, poddani. No więc cześć, witajcie po wstępie. Mam nadzieję, że wam się spodobał tak już montować. I taki. I już jest arena, gramy właśnie, teraz będzie montaż na odcinkach. Mam nadzieję, że wstęp wam się podobał. Bardzo fajnie mi według mnie wyszedł. I mam nadzieję, że właśnie jeszcze raz wam się spodobał. Ta muzyczka była też fajna, którą znalazłem. Teraz też będzie nowa muzyczka właśnie. I dziękuję wam oczywiście za to, że oglądacie ten film. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tym intrze. No i teraz nie mogę żebrać, bo i tak już pożebrałem. Tak, będą też cięcia, jak już mówiłem. No bo nie chcę, żebyście patrzyli, jak ja sobie biegam i czekam na rozpoczęcie arenki. Co nie? Co? Dlaczego ma slowness? Okej, różowy tutaj chce być fajny, ale taki nie jest. I za co dostałem slowness? Nie, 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 nie. Nie ma tak łatwo. Ja wam się nie dam. Ej, dawać. Nie no, byśmy mieli dobrą ładowarę. Okej. Dobra, to idziemy na środek. No i zaczęliśmy. No i właśnie, mam nadzieję, że jeszcze raz wam się podobał. Dobra, skupmy się na grze. Niebieski tutaj chce nas zabić, ale niestety to mu się nie uda. Chyba. Nie, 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 nie. Niebiescy, zostawcie mnie. No nie, no, różowy teraz nie zabił. Dobra. Idziemy na środek. Jest jeden różowy. Czekaj, kiedy ten gościu się zaorientuje. Okej, dobra. Okej, jest. Środek jest nasz. Minecraft Battery Dash. Środek jest nasz. Okej, lecimy. W ogóle ja schowam tą tarczę. Będzie ładowara. Będzie ultra ładowara. Nie, nie będzie. Ale szybko nam idzie. Dosyć szybko poszło.
Ej, chyba będzie. Nie, za... Dobra, będziemy kiedyś na pewno próbować ultra ładowarę zrobić, ponieważ jest to bardzo fajna rzecz. Mi się podoba. O nie, żółty jakiś. Okej. No idź sobie żółty. Okej, jest, jest, jest. Idziemy do bazy. Okej. Przygotowujemy się do ładowania. Jest, udało się. Chyba to była jedna z najszybszych aren. Więc GG. I widzimy się po cięciu. A, już myślałem, że jakieś tutaj <laughs> dziwne rzeczy zrobiły rzeczy. Więc widzimy się po cięciu. Pa. Po cięciu jesteśmy na kolejnej arenie. Jupi. Okej. Jesteśmy na kolejnej arenie. Tak, jest nowa muzyczka. <laughs> Jak już mówiłem. Co? Jak ktoś rozumie, co jest na czacie, to niech sobie przeczyta. Nie wiem, który jestem w drużynie. A, chyba różowy. Dobra. Tu jesteśmy w różowych. No niestety typowo. No i co ten gość w ogóle pisze? Jakieś... Nie wiem, jak ktoś zna, to można napisać. Ale idziemy na środek. Okej. Wszyscy teraz biegną na ultra klepę oczywiście. Powinna być taka książka. Minecraft Ultra Klepa. <laughs> Ale to była książka dziwna. Okej, myślę, że tą arenkę chyba już nie wygramy. Smutne, ale prawdziwe. Co to jest w ogóle? Jacy ludzie mają skill. Albo nie skilla? Co nie wiem. Okej. Okej, mamy trochę procent chociaż. O, fajnie, to się tak podświetla. Okej, ładuje nam trochę procent. Zawsze coś. No więc idziemy na środek znowu. W ogóle ktoś chyba przybiegł do naszej bazy, ale...
Czekajcie, niech sytuacja na środku się ogarnie, niech przejmiemy środek i... No co? Jak to? No nie. Najgorzej. Teraz chyba już przegramy. Ale tutaj rzeczywiście są chyba hakerzy. Jest, zabiłem. No. Co to jest? Jacy hakerzy? Ja nie lubię ludzi, którzy hakują. W ogóle nie wiem, po co hakować. Przecież w grach o to chodzi, żeby właśnie sobie grać, a nie hakować. What? Okej. Okej, idziemy do naszej bazy. Żeby było to, żeby nie być chociaż ostatni. Mi. Okej, dosyć szybko ładujemy. O nie, ja nie ładowałem. Okej. Ej, no nawet dobrze nam idzie. Idziemy na środek i musimy niebieskich zabić. No nie, ale niebiescy nie zostaną zabici. Jakie haksy. Co? To znaczy, może to nie były haksy, ale jak dziwnie się poruszał. Okej. No, comment. Źle nam wychodzi. Dobra, jesteśmy w różowych. Okej, idziemy na środek. Ło, ile expa było. To był jakiś ultra zrzut. Heh. Okej, tutaj są nasi. Idziemy do naszej bazy. Podładujemy chociaż troszkę. Okej, ładujemy baterię. No i... Okej, muzyczka się skończyła. Super. <laughs> Dobra, teraz nie słyszycie muzyki. Skończyła się. Nie ma muzyki, co? Myśleliście, że będzie muzyka? Serio? Nie tak łatwo. Zostawcie lajka, a będziecie mieli swoją muzykę. Odkup. Jak zostawicie 7 lajków w górę, to może się zastanowię.
I wtedy może ratuję muzykę. <laughs> Jak ja mam to powiedzieć? Zieloni chyba wygrali. No ale fajnie się gra w tą minigierkę, bo jest dosyć fajna. Nawet jeśli ktoś hakuje, to co z tego? To oznacza, że po prostu gra nie fair. No właśnie, GG już. No więc widzimy się na kolejnej arence. Ja nawet nie będę przedłużał, bo i tak nie ma muzyki. Dobra, pa. No więc cześć, witajcie. Znowu kolejna arena. No i już wchodzimy. Jesteśmy żółci, złoci. I tak. I teraz jak ktoś oglądał mój kanał zawsze, to wie, z którego filmu to jest muzyka. Chociaż nawet nie wiedziałem, że ona tak się nazywa. Wybierałem dosłownie, nie wiem, nie patrzyłem. Nie wiedziałem wtedy nawet, co to jest prawa autorskie. Nie no, taki głupi nie byłem, ale... Co? Tylko 3 osoby? A, dobra, GG. Powodzenia. Okej, dobra. Zbieramy expa. Jesteśmy żółci. Aha, dobra. Nie, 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 nie. Jest. Idziemy. Biegniemy. Go fast. Co? Jaki głupcio. Jaki gościu. Jest najgłupszy gościu na świecie. Taki chcesz być, ta? Okej, patrzcie, co mu zrobię. Nie no. Ale dlaczego ten gościu był taki dziwny? Na serio ktoś jest taki głupi, żeby stać przy bazie? Lol. O nie! Ja, ej, ale tutaj jest dużo expa. Tutaj wystarczy po prostu podejść i już. To jest jedyna rzecz, którą musisz tutaj zrobić. Fajna jest ta muzyczka. Przesunę się, żeby gościu też mógł wejść. I wychodzimy na pierwsze miejsce. Jest. No zieloni już. A, tutaj to nie. To jest nasz. To nie wróg. Ujo, ale duży drop. Jest.
Dobra, już jest razy. O, Energy Multiplayer. Okej, jest. Wygramy. No dzisiaj dwa wygrane. Jak zawsze spoko. Epilepsy Warning. Znaczy może jeszcze różowy albo niebiescy, nie wiem, jakaś drużyna nas wyprzedzi. Jest, udało się. Dzięki tej też minigierce trochę się uczę, co nie? Okej, jest. Co? Jak to? Nie wiem, jak to się działo, ale okej. Ej, różowi nas wyprzedzają. Okej. Co? A no tak, no bo ja byłem już też w poprzednich rundach zielonych. Niekiedy mi się myli. O, idą. Idą nasi ładowalnicy. Nie wiem, jak ich nazwać. Ludzie, którzy ładują baterię. No tak to bym nazwał to ładowarką raczej. Yeah, ale to był triple kill. Powinien być teraz taki napis triple kill. Ale to była akcja. Dobra, teraz wystarczy, że ktoś zbierze 20% już. Okej. Już prawie. No, już gościu biegnie. No więc chyba myślę, że nawet możemy napisać GG. Ale nie. Chyba nie jesteśmy jeszcze pewni. Okej. Udało się. Wow. GG. Bad game, ha. No. Bardzo słaba gra. To była właśnie fajna gra. BG. Dlaczego niektórzy... To jest najgorsza rzecz, którą można zrobić. BG. Dobra. No więc widzimy się na końcu odcinka. Halo? Witajcie poddani. Podobał się wam ten odcinek? Mam nadzieję. Zostawcie tego lajka i widzimy się w kolejnych odcinkach. Żegnam was. Jak to pokazać? Czekajcie, pokażę wam. Teraz macie tutaj ekran. Gdzieś tu powinien być do najnowszego filmu przycisk. Gdzieś tu dopasowany do widza. A gdzieś tu subskrypcja. To znaczy dopiero teraz. No więc żegnam was, moi poddani. Trzymajcie się. Cześć i niech miecze będą z wami i włócznie też. Pa.